No, dzień dobry wszystkim, witam serdecznie w ten piękny, majowy, słoneczny dzień, chociaż troszeczkę już chmurki przesłoniło słońce, ale jest naprawdę bardzo ciepło. No właśnie, witam wszystkich, czyli kogo konkretnie? Najprawdopodobniej tutaj są pewne konkretne grupy <laughs> osób, które kliknęły na mój link, czyli zaczynając od znajomych i rodziny, która po prostu kliknęła z grzeczności. Pozdrawiam mamo, tato, jestem w internecie. Woo! No ale może też są tutaj motocykliści, znaczy z pewnością są motocykliści, którzy generalnie oglądają wszystko, co związane z motocyklami, więc pewnie tutaj też przez przypadek jakoś trafili. No to jeżeli jesteś doświadczonym motocyklistą, to pewnie już tego nie oglądasz, bo minęła minuta tego filmu, a ja ciągle nie jeżdżę na odcince, ciągle nie jeżdżę na kolanie, więc co to jest interesującego. No jest jeszcze druga grupa motocyklistów, którzy trafili tutaj, bo może są tak jak ja, początkującymi motocyklistami. I chcą się czegoś dowiedzieć, może nawet jeszcze nie są motocyklistami, może po prostu chcą się przekonać. Myślałem, żeby na początek zrobić taką zajawkę, taki pomysł na ten kanał. Właśnie takich 7 głównych powodów, dla których motocykliści jeżdżą, z takiego typowo mojego punktu widzenia, no bo motocykliści jeżdżą z bardzo różnych powodów. Tych powodów może być tyle, ile praktycznie motocyklistów. Pan Janusz tutaj trochę przesadza z tą prędkością. Natomiast ja bym chciał się podzielić moimi głównymi 7 powodami, dla których uważam, że jazda motocyklem jest naprawdę bardzo fajnym pomysłem na spędzenie wolnego czasu i nie tylko na spędzenie wolnego czasu, bo to może być już taki styl życia w pewnym momencie.
Losing with. Yeah.
No ale też dlaczego w ogóle nagrywam? Sam też nie jestem doświadczonym motocyklistą, to jest raptem mój drugi sezon. Zawsze generalnie nagrywanie na motocyklu uważałem za bardzo fajny pomysł. To jest taka specyficzna mieszanka, no bo samo to tło do mówienia, czyli jazda motocyklem, ten ruch, to jest bardzo przyciągające. Może przede wszystkim dla osób, które jeżdżą, no bo wiadomo, dla tych niejeżdżących, no to Jezus Maria, to nie jest nic nie wiadomo co, ale już samo to tło powoduje, że <laughs> coś jest w tym ciekawego. No? Przestrzenie, widoki, no może teraz jest zbyt ciekawie, bo to jest taka bardziej część industrialna Łodzi, ale na pewno jest to dosyć ciekawy sposób na przekazywanie jakiegoś swojego kontentu, jazda właśnie na motocyklu, czy generalnie motovlogging. I pomyślałem sobie w pewnym momencie, dlaczego takiego czegoś nie zrobić samemu? Przecież to też nie trzeba nie wiadomo czego, wystarczy kamera, <laughs> wystarczy motocykl. No i można nagrywać. No, trzeba mieć jeszcze coś oczywiście do powiedzenia. No to się może wyklaruje się w trakcie. Może część ludzi da mi jakieś wskazówki, na co oczywiście bardzo liczę. Bylebyście nie dawali mi wskazówek, że przekraczam prędkość permanentnie, bo no zdarza mi się czasem, ale no nie jakoś tam dużo. Nie, ja staram się jeździć bezpiecznie, przede wszystkim bezpiecznie.
I'm no saint, I'm no saint. Losing with you. Hey, yeah, yeah, yeah. Losing with you. Hey, yeah, yeah, yeah.
Także kończąc ten temat wstępu, tak jak mówię, kanał będzie głównie dla osób, które rozpoczynają jeździć lub planują rozpocząć jeździć. Na pewno chciałbym też oczywiście, część ludzi myślę, że trafiła ze względu na to, że jeżdżę jakimś tam konkretnym modelem motocykla, jeżdżę Yamaha MT-07. Część ludzi myśli o zakupie i dlatego też pewnie chciałaby usłyszeć, jak się tym motocyklem jeździ. Też bym chciał jakiś osobny odcinek z punktu widzenia osoby, która na za wielu motocyklach nie jeździła, Też nakręcić jakieś takie właśnie moje wrażenia i moje opinie na temat tego motocykla. Taki mały spoiler, <laughs> uważam, że to jest zajebisty motocykl i dla osoby początkującej i nawet już trochę jeżdżącej, może nawet powracającej do jazdy po jakimś czasie. Chciałbym też nagrać może jakiś odcinek na temat ogólnie jakiś, jak w ogóle zacząć jeździć, od czego w ogóle zacząć i na co zwrócić uwagę. A później zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Także myślę, że tak będzie ten kanał wyglądał, jeżeli będę go kontynuował, bo to wiadomo, że zawsze na początku może być trochę takiego słomanego zapału, a później różnie z tym jest. No zobaczymy. No jak na razie mi się to podoba. W zeszłym sezonie głównie skupiłem się na nagrywaniu takich filmów podróży, filmów tras. One są też na moim kanale. Jeżdżę z taką zaprzyjaźnioną grupą Łódzkie Motocykle 125. Do tej grupy też należy moja żona. Jeździ 125. Bardzo fajna ekipa. Jest bardzo wesoło. To też każdemu, kto chce zacząć jeździć, też polecam. Także kończąc, zapraszam wszystkich do oglądania. Zapraszam też do komentowania, do subskrybowania. Jeżeli będą się pojawiały jakieś filmiki, no to będziecie wiedzieć. No i to tyle. A dzisiaj jadę do Płocka. Przejechać się. Pogoda, tak jak mówię, jest w miarę stabilna, jest w miarę fajna, więc tutaj nie będzie żadnych niespodzianek, tak jak ostatnio. Także dzisiaj do Płocka, wczoraj też wypad, no bo też pogoda była super, wczoraj wypad do Byczewa. Byczew to takie miasto w województwie opolskim, nazywane też polskim Carcassonne, dlatego że jest to takie miasto otoczone murami, murem obronnym, mury obronne z XIV-XV wieku. Bardzo, bardzo urokliwe miasteczko. No niestety przez tę całą sytuację pandemiczną ostatnio no, dosyć to nie wygląda ciekawie, bo praktycznie miasto wyglądało, przynajmniej wczoraj, na dosyć wymarłe. Była sobota, wszystko pozamykane. Pizzę oczywiście jakąś tam chcieliśmy zjeść, no to tylko i wyłącznie na wynos, na rynku. Rynek taki sobie, ale pusty. No nie wiem, w ciągu jak tam siedzieliśmy może z godzinę, to kilka osób się przemknęło, ale totalnie, totalnie gdzieś tam wymarło miasto, wymarły całkiem. A dzisiaj Płock, też fajne miasteczko. No miasteczko, miasto, bo to prawie 120 tysięcy. Ale na pewno też urokliwe, no nad Wisłą. Rzeczne molo, dwa rynki.
Więc jedziemy. Ale chyba najpierw tankowanie jakieś, bo widzę, że tutaj jest cienko. A, Shell może być. 3,89. No, ceny paliwa są teraz naprawdę przyzwoite. Ale to chyba się tam zjeżdżało. Czy tu też zjadę? Czy muszę zawrócić? Nie, chyba wjadę. Koło Tico. Jaki piękny kolor w ogóle, jaki modding. Paski. Pewnie wyrwał tą laskę na to Tico. Dobra, zatankowane. Można jechać dalej. Teraz już bez przerwy. 90 km. No, jakoś tak w miarę, w miarę. Ale kurde, chwilę postałem. Już jestem cały mokry. Jednak jest gorąco, jest słońce. Uff. Trochę zaczyna się przyjemny chłodek. Dobra. To lecimy.
Yeah, somewhere deep inside of you, I know you want me to. You're just afraid to say. Real love, now I see you, and I'll make it through to find the life that we once had. I see it now, I feel it now. Real love, now I see you, yeah, you know I do, to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out. And I'll be somewhere that you need me, and I'll be holding my breath, waiting for you to show.
No, przed chwilą mały deszczyk spowodował, że musiałem się zatrzymać na chwilkę. Akurat zregenerować się, zjeść przysmak wszystkich Polaków, czyli hot doga z Orlenu, zapić kawą, a no akurat kawę mają dobrą. No zresztą hot dogi też mają niezłe. No i można ruszać w dalszą drogę. Trochę się prognozy zmieniły. Już pokropiło trochę. I coś tam pokazuje, że będzie padać jeszcze. Więc będę się jakoś przemykał między tymi chmurami.
It was at this moment that he knew. He fucked up.